Pana pokolenie, które zresztą jest pokoleniem u władzy, to jest kwestia konserwatyzmu, czy to jest kwestia pewnego rodzaju wygodnictwa? Przecież w momencie, w którym zaczynamy reformować niektóre gałęzie gospodarki, zaczynamy choćby nawet na przykładzie naszej polityki energetycznej, ingerujemy w pewien sposób w zarządzanie kopalniami, to w tym momencie powstaje wielki krzyk z grup interesów, które są wokół tego skupione i polscy politycy, myślę, na każdym etapie rządzenia, każda partia bała się tych krzyków. Uważała, że to jest bardzo niepopulistyczne. W związku z tym, czy to się w ogóle da zrobić, póki moje pokolenie, powiedzmy to pokolenie większego ryzyka dojdzie do władzy, bo boję się, że kiedy my znowu dojdziemy do władzy, to będzie ta sama sytuacja. Też będziemy się bać trudnych, ciężkich, kosztownych decyzji, które będzie wzniecała jakieś tam krzyki w radiu, w telewizji, w internecie.
Czymś innym jest wygodnictwo, a czymś innym jest taka postawa, którą można nazwać poczucie, postawą roztropności. Ja nie, ja ganię wygodnictwo, to znaczy taką sytuację, w której albo nie zdobywam się na refleksję, albo moja refleksja mi mówi, że problemy dzielą się na kategorie problemów samorozwiązywalnych i nierozwiązywalnych. Większość ludzi, a w szczególności przypisywałem to rządom Platformy Obywatelskiej, w których bardzo często mówiłem, że w, w tym rządach Platformy Obywatelskiej, obydwu rządach, ale szczególnie w pierwszym rządzie, właśnie taka była filozofia, że problemy dzielą się na nierozwiązywalne i samorozwiązywalne. Otóż nie jest tak. Jest tak, że aby móc otwierać się na zmianę w różnych przestrzeniach, coś jednak musimy stabilizować. Nie może być tak, że wszystko wywracamy i wszystko zmieniamy w nieskończoność. Ta sytuacja, kiedy raz robimy kasy chorych, potem robimy Narodowy Fundusz Ochrony Zdrowia, a potem przychodzi jeszcze jeden minister i mówi: nie, teraz będzie inny system. Taka filozofia, że raz budujemy autostrady w systemie koncesjonariuszy i przez systemy prywatne, potem upaństwawiamy, to oznacza, że nigdy niczego porządnie nie osiągniemy. Tak? Więc chodzi o to, żeby powiedzieć, po to, by móc zapewnić bezpieczeństwo w dłuższym okresie, a nie tylko tu i teraz, po to, by zapewnić warunki dla egzystencji i stabilności, my musimy się rozwijać. Ale jeżeli się musimy rozwijać, to musimy powiedzieć, to i to i to musimy zmienić, a to i to i to musimy utrzymać. I to jest popatrzenie na jedno i na drugie. Jeżeli chcemy, przykładowo, jesteś ekonomistką, wykorzystywać instrumenty fiskalne jako instrumenty polityki koniunkturalnej, to na drugim rynku musimy się zgodzić, że nie wykorzystujemy instrumentów polityki pieniężnej, bo polityka pieniężna jest od stabilizowania systemu finansowego, to wtedy działanie ministra finansów może mieć taki charakter, tak? Działania antycyklicznego. Ale to jedno idzie w parze, tak? Jeżeli natomiast jedna i druga polityka zrobiłyby się ekspansywne lub jedna i druga polityka robiłyby się politykami restrykcyjnymi, to mielibyśmy oczywiście nieszczęście, utratę równowagi makroekonomicznej, tak? Jedno i drugie. Bezpieczeństwo i rozwój w odniesieniu do konkretnych dziedzin. Ile elementów stabilizacji i bezpieczeństwa, na przykład w edukacji na zasadzie karty nauczyciela, a ile potrzebnych zmian. Jeżeli karta nauczyciela jest fetyszem, nie oddamy karty nauczyciela i nie ruszymy ani fragmentu z tego wszystkiego, to efekt jest taki. Karta nauczyciela plus niż demograficzny równa się zapaść finansowa gminy wiejskiej i oświaty wiejskiej. To jest rezultat myślenia o tym, że najważniejsze jest samo bezpieczeństwo. Ta sama rozmowa o rynku pracy, tak zwanych śmieciówkach, tak? Albo jak kto chce, elastycznym rynku pracy. Powiedzmy sobie jasne, elastyczne formy zatrudnienia ułatwiają dostosowania w warunkach dekoniunktury. One są pewnym elementem, ta elastyczność, ale oczywiście obniża to poczucie indywidualnego bezpieczeństwa. Jeżeli wszyscy bylibyśmy na elastycznych, no to nie mielibyśmy na przykład dostępu do kredytu. No jeżeli nie ma dostępu do kredytu, jeżeli nie ma poczucia bezpieczeństwa, to nie dziwmy się, że nie ma dzietności. Tak? Czy oznacza to, że w związku z tym mamy wrócić do sytuacji, kiedy jest etat w tradycyjnym znaczeniu? Dobrze, wtedy będziemy mieli bezpieczeństwo, ale nie będziemy mieli rozwoju. Więc musimy umieć to wyważyć i wyważyć jednak w stosunku do każdej generacji, bo to są inne kulturowo generacje. Oczywiście one są częścią pewnego wspólnego społeczeństwa. Jest tu jakaś ciągłość, jest jakieś dziedzictwo wspólne, które przyjmujemy, ale jednak motywy, formy zachowania się zmieniają. To jest bardzo trudne. Niewiele współczesnych państw potrafi radzić sobie z tym problemem w sytuacji, kiedy zmiany technologiczne są znacznie szybsze niż kiedykolwiek. Niestety nasze państwo sobie z tym nie radzi.
Tą smutną niestety refleksją kończymy omawianie ośmiu grzechów e, głównych Rzeczypospolitej. Panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję za te osiem wspólnych wywiadów.
Dobrze, dziękuję.
A Państwu pozostawiam lekturę. Lekturę dla siebie, lekturę z refleksją, lekturę, którą stworzył zespół ekspertów na czele z panem profesorem Jerzym Hausnerem. Te osiem grzechów głównych jest, są omówione bardzo dokładnie. My tylko w tych naszych rozmowach sięgnęliśmy fragmentów tej całej publikacji. Mogą Państwo tę publikację znaleźć na stronie internetowej. Zachęcam Państwa, żeby to przeczytać, żeby komentować pod tymi filmami treść tego raportu. Myślę, że właśnie po to ten raport powstał, żeby zarówno Państwo jako czytelnicy mogli odnieść się refleksyjnie do kształtu państwa polskiego. Dziękuję serdecznie, panie profesorze.
Dziękuję bardzo, Aniu.